Witam Cię w tym nowym pięknym dniu. Dzisiaj jestem u Miłosza. Przyjechałem go odwiedzić, a w zasadzie... No nie to, że odwiedzić. Przyjechałem nagrać dla niego vloga. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz będą mieć jakąś tam sesję, w ogóle mieszkają tutaj w tej szkole. Tam jest skatepark, zaraz się przejdziemy. I myślałem, że będą mieć teraz sesję treningową, znaczy będą mieć sesję treningową, ale w postaci gry. I zobaczymy, czy będę musiał do wieczora zostać, żeby go nagrać, bo chciał, żebym coś tam sobie właśnie ponagrywał. Co ty teraz masz? Tą grę?
No co chcesz? Szmi. Ja wchodzę do kościoła. Ja. No tak. Szmi. Ja wchodzę do kościoła. Ja.
No spokojnie, nie denerwuj się. Miłosz się troszeczkę wstydził za ojca, dlatego że założyłem, zacznij pokażę, okulary snapchatowskie, oczywiście Marcin Mazur, Snapchat. I z okularów wrzucam w zasadzie wszystko na swojego Instagrama, również Marcin Mazur. Zaraz kończą się reklamy. Przyjdziemy do treści. Czekaj, nie, a. Dobra, bo mój plecak wygląda tak, czyli mam na GoPro pas, czyli zakładam tutaj sobie na pas i mam. Mam też latarkę ewentualnie. Druga kamera. GoPro, właśnie. A, nie tylko to. Bo jeszcze mam to GoPro, czyli to jest GoPro 5? Chyba tak, to jest piątka, a to jest siódemka. Ej no, czy naprawdę tak śmiesznie wyglądam? Oczywiście, nie, no to śmiesznie wygląda. Tylko że wiesz co, bardzo fajne są ujęcia, jeżeli chodzi o tą perspektywę i można zawsze kierować, czyli... Nie, nie będziesz. Za 15 zł. Ale że to, że poprawiłeś swoje skoki?
Daleko latam. Bardzo daleko latam. Nikt tak nie skacze jak ja. Się, nie, się, może nie, że tak, ale daleko latam już. I dość wysoko. Więc może pokażę. Ale stań tam, gdzie byłeś.
Tutaj mamy Szymona, cześć Szymon.
Dzień dobry.
Nagrywasz dzisiaj okularami, ale powiedziałeś mi, że hulajnoga to jest inspiracja wcześniejszą hulajnogą Miłosza.
Dobrze. Tak.
Zgadza się?
Tak.
Ja pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. A ja pozdrawiam vlog scootive. Miłosz Mazur.
Troszeczkę ponagrywałem, kupiłem sobie jedzenie, jak jakiegoś łososia, no i dosyć dużo kupiłem słodyczy Miłoszowi, bo chciał, prosił, jakieś napoje izotoniczne i tak jak powiedziałem, jakieś czekolady, coś tam w bagażniku mam i teraz czekam, żeby tutaj właśnie, żeby przyszedł, bo tego mu brakuje. A, no i tutaj, o właśnie, szeloda sobie kupiłem i dla niego jakoś tam też pieniądze będą potrzebne. Kasia też dała na wymianę, jak już jestem, to rzeczy, ręczniki i tak dalej. No bo skoro przyjechałem, to można od razu zrobić wymianę rzeczy. Jestem mega głodny, jestem mega głodny. Zjem tego łososia migiem. Kuba, co mi zaproponowałeś?
Żeby pan poskakał na trampolinie.
Słuchaj, dobra, jak sprawdzisz, jaka jest waga, to pójdę.
Dobra.
Tylko musisz zobaczyć, czy jest waga podana.
Dobra.
Okej? No, na razie.
Tak.
No to idź i sprawdź.
Pozdrawiam.
Co?
Ale pewnie do pół tony jest.
Nie jest nigdzie napisane.
Nie ma nigdzie napisane.
No to nie idę.
Dlaczego?
No muszę mieć pewność, że jest waga odpowiednia.
Dobrze, to będę dalej szukał.
<laughs> Szukaj.
A to?
Chłopaki będą kombinować, coś szykuje się mocnego. Skoro są materace, to będą chłopaki szaleć.
A się wkleję przynajmniej.
Tutaj mam długopis i faktycznie oparłeś się, żeby ci zrobił podpis.
Ja też chcę. Tak, dokładnie. Ja tak samo chcę.
A ja nie chcę tego zrobić.
A ja Ale pan musi.
Ja chcę.
Pan musi.
Nie, no trochę lipa wyjdzie.
Pan musi. Nie.
Dlaczego?
Co nie?
A ja chcę na łapkę się.
Pana.
Trudno.
A na trudno.
Trudno.
Ja poproszę autograf.
Nie mogę mazak?
Ale on pozwala, żeby napisał? Jak uważasz? Jak uważasz?
Nie.
Nie, że głupio to będzie.
Powinien się pan podpisać. Z tego powodu, że potem długo się będzie zmywać.
Dobra, oddaję.
Trudno, no Aleks, to typie!
Dawaj, idziemy.
Nie robię.
No jaki chłop!
Ale
Bo rozmyśliłem się. A ty co, powiedz mi, co z tobą było? Jaka akcja?
No telefon mi zniknął.
No i jak?
nic nie.
Ale jak to było?
No nie wiem właśnie, dałam panu telefon do podpisu i zniknął.
Pozdrawiam mamę,
Ale naprawdę to tak wyglądało?
No tak, no dosłownie zniknął, no.
Ciocie, wujka.
Pan nie było go.
A jak się odnalazł?
Pojawił się.
Ja wiem jak zniknął. On pan mu dał, on zabrał i panu dał, jak ona przeszukiwała.
Ja też wiem. Ale ja...
Pozdrawiam Piotrka Rybackiego.
Piotrka Rybackiego. Napiszcie, czy fajnie by wyglądał na czole.
A ja Dawida. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
A co ty chcesz jeszcze dzisiaj? Żebym te filmy wrzucił? Ty, no, mnie czeka podróż jeszcze, stary.
Ale żebyś, jak nie będziesz ci chciał spać, albo będziesz miał czas, żeby wysłać mi te trzy whipy.
To jutro rano.
A jak ci się uda, a jak będziesz miał...
Nie uda mi się, ja będę znać, już się ciemno robi. Tego nie widać w kamerze.
Ale mam progres. W tym obozie.
Już nie mam sił.
Już nie ma siły, ale grzeje słońce. Gorąco. Aczkolwiek lekki wiaterek, witam cię w nowym pięknym dniu. Niewyspany po walce bokserskiej Macieja Sulęckiego. Słabo, bardzo słabo to wyszło. W ogóle walczy z przeciwnikiem, który bardzo nietypowo, bardzo nietypowo walczył. Taką miał technikę, wiesz, takie kładzenia się, kładź się, taki, wiesz, Polak walczył z takim przeciwnikiem, no nie? Który taki niby, tak jak trochę tak, wiesz, pajacował, ale naprawdę, ale później jak wysuwał te ciosy, to takie bardzo szybkie, bardzo trudny rywal. Teraz nie wiem, czy to widać, ale jestem troszkę przez to niewyspany, ale co tam.
Nie.
Ale nie mogłem spać też dlaczego?
Nie mam sił.
Wczoraj byliśmy nad wodą i się zjarałem, i się sparzyłem. Po prostu w nocy plecy mnie tak bolą i bolały, że po prostu masakra.
Masakra.
Ja się nie smarowałem, a ty się smarowałeś?
Mhm.
Mama ci posmarowała, a o mnie nie pomyślała.
Mhm.
No ładnie.
Bo ciebie wtedy nie było.
Aha, bo mnie nie było. Jak mnie nie było?
Bo gadałeś.
Z kim?
Nie wiem.
Razem z Marcelem ja oglądałem cały wyścig. Marcela zaprosiłem na końcówkę, dlatego że wyścig po prostu Formuły 1 dzisiaj jest rewelacyjny. A ja się chłodzę tutaj.
Ile jest okrążeń?
W tym wyścigu było 71 i to jest ostatnie teraz. 71.
Co?
No. A ja się chłodzę groszkiem. Na ciało, zmrożonym. A nie jest tak gorąco, nie jest tak źle. Czy ciepło? Ciepło?
Chodź do Biedry. Gdzie tata?
O, ale mi grzeje. I teraz idę z tyłu słońce, ja mam tak spalone. Może Marcel, przytrzymaj kamerkę. Zaraz mi powiesz, co chcesz powiedzieć. Nie, jest tu widać tutaj? Różnicę? Nie, nie, nie podchodź. Czy jest tutaj widoczne ten? Ciemno, jasniej?
Tak.
Widać jest, tak? Ty. I najlepsze, jak wczoraj byliśmy nad tą wodą, to nie czułem, nie? No tak jest z reguły, no nie? Nie czujesz, nie posmarowałem się i później się spiekłem. Idziemy teraz kupić jakieś napoje. Idziemy do nas, do znajomych na grilla.
Raczej dla was napoje.
Napoje, no synuś, <laughs> nie dla ciebie, nie dla ciebie. Jeszcze troszkę musisz pocierpieć.
I tak one są ohydne.
Dzisiaj już mamy kolejny dzień, ale jesteśmy w tym samym miejscu, czyli przyjechaliśmy do znajomych.
Ja mam 20 milionów.
Tam jest grill. Wiesz, dlaczego przyjechaliśmy tak naprawdę?
No, żeby zjeść.
<laughs> Żeby zjeść.
Tata, ja mam 20 milionów i ty też masz 20 milionów.
Dobrze. I z Marcelem gramy w Monopoly.
Świat, który też sobie kupimy.
A ja dzisiaj w ogóle przez te upały zaraz przyjdzie gradobicie, więc będzie okej. Nie mogę spać jakoś tak w nocy, słabo się wysypiam. Gdzieś jestem, oczy mnie bolą. <laughs> Kurczę, ciężko.
Ciężko by mi było żyć gdzieś w jakimś kraju, gdzie jest tylko i wyłącznie słońce. Ej, Marcel, dzisiaj czytałem w Meksyku, w miejscowości 1,5 milionowej spadł grad nawet do wysokości 2 metrów. Grad w Meksyku. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że najniższa średnia temperatura w miesiącu jest u nich w lutym i wynosi, wiesz ile? Najniższa temperatura średnia 25 stopni. Zobacz, jakie anomalie są. Rozumiesz? A u nich spadł śnieg, gdzie nikt pewnie przez, nawet jak ktoś żył 80 lat, to pewnie śniegu w ogóle nie widział. I spadł go grad w zasadzie, no to jest grad. Nie śnieg, to nie był śnieg, tylko grad, duże kule. U nas w Polsce dzisiaj mają być. Mam nadzieję, że nas nie dosięgną. Marcel, bo tak, naszego fryzjera nie ma. I powiedz, co my dzisiaj ustaliliśmy?
Ty powiedz.
Ty powiedz.
Ty.
Mamy maszynkę i sami się będziemy obcinać. Marcel, przynajmniej taki jest mój plan. Marcel mnie obetnie, <laughs> czyli Marcel będzie mnie obcinał. Przy okazji nagra swój odcinek. No właśnie, <laughs> więc pewnie będzie ciekawie. Więc prawdopodobnie w ogóle Kasia powiedziała, że nie będzie się ze mną nigdzie pojawiała, bo wiem, jak to się zakończy, czyli zakończy się łysiną, a przy mojej tuszy i dużym, owalnej twarzy to będę wyglądać fatalnie. No ale co to?
Siadaj tam.
Gdzie tutaj gramy? O dobra, gramy. Ja czuję, że ty mnie oszukujesz.
No nie.
Jeszcze raz policz. A ile masz na kostkach? <laughs> Widzisz? Widzisz?
Ile ma na kostkach?
11 ma. Tutaj jeszcze mają znajomi taką grę planszową. Są osadnicy z Katanu chyba, tak? Którą właśnie, zaraz to sprawdzę. Jak czytałem jakąś... czytałem wypowiedź któregoś ze znanych biznesmenów, to właśnie on powiedział, że czytał, że grał właśnie w tą grę. I mam Bill Gates, wszyscy znają, tak? A ci, co nie znają, to założyciel Microsoftu. Ta gra planszowa o budowaniu cywilizacji jest ulubioną grą w mojej rodzinie. Melinda, czyli żona. Nasze dzieci i ja spędzamy wiele godzin siedząc przy stole, handlując zasobami, budując drogi i ustalając strategię, aby być pierwszym, który osiągnie 10 punktów zwycięstwa.